Dzień dobry. Z tej strony Patryk i witam was w kolejnym odcinku z serii Castlestory. To już jest kolejny odcinek po dłuższej przerwie i zacząłem znowu grać w Castlestory, jak widzicie, bo mnie zainspirowało. Bardzo fajnie się zaczęło grać, jak się zapisuje grę co 5 minut i jest wszystko ok. Potem się człowiek nie wkurza na dziwne crashe i dziwne rzeczy. No i tak, dzisiaj co odcinek? Dzisiaj kolejny odcinek budowania Minas Tirith, czyli coś w stylu nudy, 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 zrób coś porządnego. Tu widzieliście to Green Dragon Pub, trochę taki wyszedł, jeszcze tu miałem drogę zrobić, ale to zrobię, jak będę wykańczać cały serwer, dobra. Tak, wyłonimy trochę. O, widać, patrzcie, tutaj widać, tu widać, tu budują stworzenia, dobra, lećmy tam. I pokażę, jak to się prezentuje od przodu na razie. No, w sumie coś wspólnego to ma, ale nie aż tyle, żeby można było to tak odróżnić. Jak widzicie, trochę zacząłem wykańczać tutaj po tych śmiesznych tych miejscach do łuczników. Zacząłem trochę wykańczać. Jak widzicie, moje nieroby znowu stoją i kampią przy cegłach. Odkryłem, że te nieroby mają tyle, jeżeli kopacze mają za daleko do desek albo za daleko do miejsca wyrobku, to nie chodzą robić. Trzeba ich przesunąć o 10 kratek. I patrzcie, zaraz pójdą. Mówiłem? Sami poszli. Oni pójdą spokojnie, dobra. Znowu są 15 FPS-ów na krzyż, a czemu ci mi tu nie budują? Panowie, do roboty. A bo ja wszystkich wysłałem tam do rogu. Okej. Chodźcie tu, chodźcie. Ci też mają to samo, jeżeli mają za daleko do budowania, to nie noszą cegieł, bo się buntują. Dobrze, zapytacie, czemu taki numer odcinka. Odcinka. Nie ma crasha. O, już zaczynałem ten odcinek i już był znowu crash. No, na dzień dobry. Budować tam, panowie, budować. Nosić, budować. No, idą budować. Na dzień dobry był już crash, więc się trochę wkurzyłem, ale dobrze, że miałem zapisane postępy. Jak wspominałem, zapisuję co 2 sekundy. Tak, ten koleś trochę utknął, ale przeżyje. Będzie zamurowany, ale przeżyje. Tak jak 10 tutaj, 10 tutaj. <laughs> Tak naprawdę to powoli mi się te delmy kończą. Bricktrony.
Powoli sobie budujemy, powoli, powoli. Nie wiem, może w następnym odcinku już będę jak kończę ten... Będę kończył etap trzeci, w sensie będę łączyć już to. I tu jak będziecie oglądać odcinek, który jest już na kanale, który się tam kisi już drugi dzień, bo Dawid miał go zobaczyć, czy może być. Jak go Dawid zobaczy, to się go wrzuci. No, to tak ogólnie zacząłem nagrywać na zapas, nie tyle, że od razu tak, na hop, psia i na hura. Idziemy oglądać, czemu wy tutaj nie idziecie tego dać. Olej, tutaj może być dziura, olej tą dziurę, tylko wrzuć mi tutaj tego. No, pięknie, cud miód malina. Tu, tu, no, nie, tu, tu, tu. Tu zapiszę sobie, bo ostatnio jak tu budowałem, to mi się skraszowało. Okej. Dobrze. Ale trzeba poszukiwać, żeby nie wyglądało, że to jest cegła na cegle, tylko żeby to jakoś miało ręce i nogi. A moje kopaczki znowu się buntują, tak. Jeden kopie, okej. A tych można wysłać też. Chodźcie tu. Niby to jest dużo cegieł, ale to i tak jest mało cegieł. A tyle, ile ja zużywam cegieł, to jest malutko. To jest 15-minutowe zapotrzebowanie na cegły. <laughs> Kopaczki, kopaczki, ruchy, kluchy. Tutaj nie da się dostać, nie? Tutaj się można dostać. Co tam u mnie słychać? No ciepło. Mam dużo wolnego czasu i sobie jeżdżę na rowerze. Jak jest ciepło nawet, to sobie jeżdżę na rowerze. Tak staram się dziennie robić po 30 km na razie. To miałem pierwsze 2 dni i robiłem sobie po 20 km. Wczoraj sobie zrobiłem 30 km. Dzisiaj też planuję 30 km. Dzisiaj to jest 18. Okej, ci już wybudowali? Tak, nie. No. I planuję schudnąć, bo gruby jestem po zimie. Przybrało mi się masy. Bym chciał tak zejść trochę z tego. Nie aż tak gruby, jak myślicie, nie. Jestem postury normalnego nastolatka, nie takiego hipstera, który waży 50 kilo i ma 15 cm w pasie, tylko normalnego kolesia. Aha. Spoko. Widzę, że powstało miejsce pracy spokojne. No, wio panowie, wio.
Co jeszcze mogę wam powiedzieć? Jeżdżę na rowerze, jeszcze dzisiaj zaczynam ten, planuję ten o 18 na rower iść i potem wieczorem jeszcze do tego pobiegać trochę. Tak ogólnie jak tak jeżdżę na rowerze, to mam tam program ten Endomondo darmowy na Androida, to sobie używam go po to, aby sprawdzić, ile kalorii zrzuciłem, ile kilometrów przejechałem i takie tam różne rzeczy zapiszę sobie. No i tak dziennie, jak tak patrzę, to zużywam 700 kalorii na taki dystans, na 30 km 700 kalorii. No ja znowu tak szybko nie jeżdżę, 21 na godzinę, ale to jak przycisnę, to ja mogę jechać nawet 55 z górki. Wiem, wiem, to żaden wyczyn 55 z górki. Ale i tak dobrze jest. Dobra, panowie, budujemy, nie ma obijania się. No, widzicie, tamci poszli kampić w rogu. Niby ich nie zauważę. A jak z zeszłej serii, poszli kampić do lasu. I ich nie zauważyłem, ale nie, ja ich widzę. Widzę, że ktoś się obija. Dobrze, to tak. Tych muszę wysłać na dół. Ci w ogóle jakoś tak stoją dziwnie. Nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie. I najśmieszniejsze jest jeszcze to w tym, że te schody i te schody robiłem symetrycznie. Długość chyba jest ta sama, bo teoretycznie robiłem taką samą. Tu wyszły schody trochę daleko, a tu trochę blisko na środku. No i trochę niesymetrycznie to wygląda, ale estetyką chyba się zajmiemy potem. Najwyżej się tu zniszczy trzy klocki i tu się poszerzy i będzie super. Tak, co dalej mogę wam powiedzieć? O, ogólnie... Przepraszam. Ogólnie to jak ten, jak się gra. Nie wiem, tutaj był jeden taki problem, nie wiem, skąd mi to tu wyrosło. Kamienie się tworzą, produkują się kamienie. No, ogólnie jak się gra po te ile? Te 3-4 godziny na dzień i jak się widzi, jak oni kampią i nie robią nic, to się wkurza człowiek. Tak, 3 godziny robię to, ale to i tak widzicie, trzeba ich pilnować cały czas i zapisywać grę, więc nie ma, że sobie siedzę na internecie, oni sobie to powoli budują. Ja sobie na internecie siedzę i ogólnie tam oglądam YouTube'a i takie tam rzeczy. Dobrze, co jeszcze? Nowe kryształy doszły, ale to już miesiąc temu. Tam przejrzałem ostatnie rzeczy, które były wrzucane przez Sauropod Studio.
Nowe kryształy przyjdą. Zapewne z nich się będzie robić te pochodnie, żeby oświetlać zamek. Co jeszcze z nich się będzie robić? Może jakieś bronie się będzie z nich robić? Multiplayer, tak, to będzie kokszony multiplayer. Wreszcie coś normalnego będzie. Ci już mają skończone, więc budujemy dalej. Multiplayer. Kto chce multiplayer, łapka do góry. Ja dam od razu 10. Bo wtedy już będzie można nagrywać normalnie timelapsa. Się zrobi ten... Się załatwi drugie konto timelapsa i będziemy... Tu sobie postawimy tego człowieka. I on sobie będzie stał cały tydzień i będzie nagrywać. Nic nie będzie robić, tylko będzie nagrywać. A ja będę timelapsa robić. Potem się to wrzuci i będziecie lepiej mieć. Aniżeli tak, żeby patrzeć ten... Bo to jest nudne, nie? Nudzi was takie gadanie, budowanie i gadanie i budowanie. Ja wiem, że was to nudzi. Wy już pewnie przewijacie, jaki jest efekt końcowy tego i nikt tego nie słucha mojego gadania, ponieważ kto by chciał słuchać przez 25 minut gadania, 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 gadania. Ja bym tam nie chciał słuchać, ale ja to, jak to przeglądam, to ja to słucham. Więc wiecie. No, dobrze, co wam jeszcze mogę powiedzieć? W przeciwieństwie do innych youtuberów na razie się nigdzie nie wybieram. W sensie nie przeprowadzam się. <laughs> O, kolejni youtuberzy się przeprowadzają. Sporo ich się przeprowadziło w ostatnim czasie. Taki sezon na przeprowadzki widzę. No. Ty, chodź tu. A ci zaś kampią. Kampią przy wodopoju. <sighs> Nie lubię takiego. Oni mają za daleko do noszenia, to wszystko przez to. A ci zaś ten... Zaś... Bra, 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 bra. Macie tu. Ja mówiłem, że to tak będzie. Za daleko mają do noszenia. I oni chcą pokazać, że są mądrzy i nie będą nic robić. Za niedługo będę nową kopalnię musiał gdzieś tu ogarnąć po blisku. Wyjdźcie, wyjdźcie, wyjdźcie. Tych jeszcze trzeba wysłać. Mało cegieł. Mało, mało. Dla mnie to mało, mało. Wieczór karaoke se zrobimy kiedyś. Jaki jeszcze wieczór sobie możemy zrobić? Mam TS-a. Jak macie TS-a, to możemy pogadać na TS-ie. Znaczy w sumie ja nie mam, mam takiego mniej więcej prywatnego. Mniej albo więcej prywatnego.
No, kopać do kopalni, panowie. No i możemy wejść na TS-a i pogadać. Skype'a wam nie podam, bo tam mam w sumie prawie imię i nazwisko, więc to by było mało, mało, mało komfortowe do mnie, jakby ktoś mnie normalnie na Facebooku zapraszał. Tak, mam Facebooka, uprzedzam. Pytania? Dobra, już można robić sufit. W sumie można, bo mi zejdą te trzy poziomy. No i to będzie etap 2.7.1 skończony. Zostanie potem 3.0. Tak jak ten Androida 3.0 nie było. 2.3? Nie było 3. Był 3 Android? Nie wiem, nie pamiętam. No, ruchy, kluchy tam nosić cegły. Tutaj trzeba schodki zrobić ładnie, a tutaj tak za daleko trochę zrobiłem. Raz, dwa. To usunąć, lewy shift, prawo przycisk myszy. Znowu tłumaczę, bo znowu będą pytania, jak się usuwa bloki. Fantomowe bloki, kurczę, gdzieś mi tam utknął. Jak się usuwa fantomowe bloki? Patryku, pomóż. Dobrze, usuwa się fantomowe bloki, tak jak powiedziałem przed chwilą. Jakieś pytania? Tak, jak się usuwa fantomowe bloki? Pokazywałem przed chwilą. Ale jak się je usuwa? No Patryk, powiedz, jak się je usuwa. Tak. Tak jakby 10 razy nie było już mówione. <clears throat> Dobrze. Tu sobie wybudują. Ci już mają Firant, nie? Ile? Jaki poziom to jest? Jeszcze jeden poziom? Nie, ci też już mogą zamykać, tak. Zamykamy. Nie tutaj, tylko tutaj. Zapisać, pamiętać, zapisać. Gameplay, ja tutaj chyba. Tu, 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 tu. Patrzcie, jak pognali po cegły. Wszyscy. Jak jeden. No i potem będzie łączenie tutaj gdzieś w tym miejscu, jakoś to się ogarnie, jakieś 3 poziomy wyżej jeszcze się zrobi. O nie, ile tam poziomów potrzeba. Tutaj 2 do góry pójdą, czyli zostanie gdzieś tyle. Chyba. 2, nawet 3 do góry, czyli zostanie mi raz, dwa, dwa poziomy do tego. Do wyrównania. I teraz Patryk licz. 2 poziomy do wyrównania.
A najwyżej się to wyłoży tym. Wyłoży się cegłami i będzie równo poziom, nie? No, też myślę, że wam się będzie podobać, jak się cegłami wyłoży. No nie wiem, to ja już będę kończyć, to sobie wyłączymy. Będę kończyć już. Potem kolejny odcinek, jak będę skończone miał. W sumie skończone, no. Skończony etap drugi, a będę bawić się z etapem trzecim. Wiecie, panowie, wiecie. Panie też są, wiecie, panie, wiecie, panowie, panowie, panie, państwo. Państwo w państwie. Trololololo. No. Jeden klocek. Jakbyście kiedyś chcieli tego save'a, to ja wam go nie dam. Znaczy dam go wam, ale nie wiem kiedy. Jak skończę już całkowicie budowę. No. Łazić tam po cegły, jeszcze raz się ich wyślę i wam ten. Z wami się pożegnam, zrenderuję to ładnie i wrzucę znowu na kanał do prywatnych. I jak będziecie grzeczni, to wam to wyślę. No nie no, żartuję, jesteście grzeczni. Nie było żadnych listów jeszcze z pogróżkami. Skończ, wyłącz ten kanał, bo gadasz bez sensu, jesteś głupi i takie tam rzeczy. Jeszcze nie było takich rzeczy. Ale zapewne się kiedyś zacznie to. Ja to czuję. Jej. Już myślałem, że crash. Myślę się i będziemy kończyć. Tak, Bima wrzucę na górę. Bim jest w tej ekipie kopaczy. On tam gdzieś tu jest. Zaraz wam go znajdę. Bim, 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 bim. Tu jest Bim, widzicie? A, się nie dał do roboty zaciągnąć. Kozak jeden, ale idziesz do roboty. Dobrze, to ci poszli, ci poszli, ci poszli. No to co? No to dobra. To na razie się będę z wami żegnać. Na razie to tak wygląda. Jakby ktoś chciał pytać, ja jestem Patryk, zapraszam na fanpage'a na Facebooku, tam odpowiadam przeważnie na wszystkie pytania, jeżeli są sensowne. Jeżeli nie są sensowne, to odpowiadam też bez sensu. Whatever. No, dobrze. To miło się z wami gawędziło. Trzymajcie się do następnego odcinka, który będzie w najbliższym czasie. Znaczy ja go nagram, wrzucę na prywatne i potem pewnie przez weekend wrzucę wam dwa odcinki naraz. W sensie w sobotę, niedzielę, żebyście mieli co do nauki. Jakbyście mieli coś do nauki, to byście oglądali sobie to. Dobrze. To dziękuję.